A więc siema, siema widzowie, z tej strony OlFox i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I witam was w odcinku ze Stumble Guys. I to jest y, odcinek, gdzie próbuję zrobić y, trzy save'y na raz pod rząd, w sensie może trochę więcej, jak mi się uda, to nie wiem. Y, klacze też będę robił. Więc zrobimy sobie y, save'a, klacza, y, klacza save'owego, przynajmniej ja tak to nazywam. Nie wiem, jak to się nazywa ten trik, ale nie wiem. Save'a umiem, y, klacza umiem, więc y, zobaczymy, co tam, co zrobię, no to zrobię, więc mam nadzieję, że y, mi się uda. I zostawcie łapkę w górę, subskrypcji, będę bardzo szczęśliwy. Dobijamy czterysta subskrypcji. Więc lecimy po te czterysta subskrypcji, więc yy, ty widzu, jeżeli oglądasz pierwszy raz ten film, to kliknij w czerwony przycisk subskrybuj na dole, będę bardzo szczęśliwy, żeby obejrzeć następne takie fajne y, filmy na moim kanale. Więc bardzo dziękuję za każdego suba, ale dobra, pierwszy save'ik leci. Kurde. Dobra, nie wyszedł save'ik. Za późno kliknąłem spację. Kliknąłem dosłownie spację wtedy, yy, kiedy już spadałem, więc jakby błąd popełniłem trochę duży. W sumie nie trochę, tylko bardzo duży. Bo można powiedzieć, że nie kliknąłem spacji, bo jak już spadałem, to wtedy ją kliknąłem, więc muszę wcześniej kliknąć spację. Przynajmniej się postaram to zrobić, bo no chcę zrobić te trzy save'y pod rząd, bo y, zawsze jak robię save'y, to pod rząd to dwa. Zawsze. No co ja robię w ogóle? Ja nie wiem, jestem nieprzyzwyczajony do... Co to było? Co mi się stało? Tu miałem kropkę i, i miałem podwójne napisy znajomi. Lol. To, to było dziwne. Ja się nie wiedziałem, że tak y, może być.
Dobra. Jak już zrobię pierwszego save'a, to już wtedy będę zadowolony, bo to już coś zrobię. To już zrobię y, jakiegoś trika dobrego. Bardzo trudnego. Ja może przepowiednią y, skina ducha. Może to jest serio prawda, że jak mam skina ducha, to triki mi się udają, a jak... Dobra, mamy save'a. Dobra, mamy save'a. I nie mamy save'a. Dwa save'y pod rząd. Już się cieszę, bo już mam jakiś sukces na odcinku, więc jak teraz się postaram zrobić jakiegoś klacza, yy, w sensie teraz zrobię yy, save'owego klacza, nie wiem, nie wiem jak się nazywa yy, ten save, ja tak to nazywam, że robię save'a, ale skaczę do tyłu i robię save'a. I w komentarzach napiszcie hashtag y, save, hashtag S A V E. Dobra, tutaj nie zrobię save'a. Dobra. Mamy. Nie. Ej, przecież ja miałem robić klacza, co ja robię, ale dobra. Ten skin totalnie mi nie daje szczęścia. Inferno Dragon totalnie mi nie daje szczęścia. Dead Fred zawsze daje mi szczęście. Po prostu zawsze zrobię nim save'a. Albo może sobie wezmę mniej botów. Wezmę sobie tak dwadzieścia botów. Będzie ideolo perfecto. Dobra, nasz duch jest przygotowany. Duch z dwoma zębami jest idealny po prostu. Najlepszy na świecie. Dobra. Jak zrobię teraz klacza save'owego, tak nazywam tego trika, to będę szczęśliwy, bo nie zawsze mi się udaje zrobić.
Teraz sobie zrobimy jeszcze tego klacza. Dobra. Kurde. Źle to zrobiłem, bo jeszcze przytrzymałem tam, yy, jak skoczyłem do tyłu, to był znowu błąd bardzo zły, bo mi się nie udało, ale postaram się. Dopóki nie zrobię yy, trzech klaczy, albo save, albo trzech save'ów, albo ym, sto osiemdziesiąt wokół bloku, to nie kończy się film. Dobra, muszę to zrobić. No proszę, stumble guys. Dobra, save'ik poleciał. Bocie! Co ten bot głupi robi? Co za głupi bot, jeszcze mnie przytrzymał. W sumie źle zrobiłem, mogłem zrobić save'a, to już miałbym dwa pod rząd. Źle zrobiłem trochę. Jakbym nie przesuwał tego bota, to na sto procent bym jeszcze przeżył, ale uratowałem go chyba. Chyba. Właśnie. Nie wiem, czy go uratowałem. Nie widziałem do końca, czy go uratowałem. Dobra, teraz robimy nadal. Dobra, teraz robię sto osiemdziesiąt. sto osiemdziesiąt. Dobra, jednak nie. Dobra, jednak. Dobra. Jedno zaliczone. Drugie zaliczone. O kurde! Nie. I teraz trzecie zaliczone. Dobra, teraz to było pierwsze, bo pod rząd. Drugie. Trzecie. Jeszcze save'ik poleciał. Aj, prawie klacz. Ale dobrze mi już poszło.
Yy, pięć chyba sto osiemdziesiąt. Yy, jeden save i... Nie. Jeden save, jeden save klaczowy i prawy klacza zrobiłem. Dobra. Teraz muszę być już totalnie skupiony. Ale już wcześniej dobrze sobie poradziłem. Myślałem, że będzie gorzej. Przenikania przez ściany ma sens, żebym robił? Boty! Żeby mi nie przez... O, cześć bocie. Nie, w sumie przenikanie... Też mogę mieć przenikanie, bo to... O Boże. <gasps> Bot żyje! Już myślałem. Ale jak... Yy, jakby to był gracz ten bot, to myślę, żebym się uratował może z y, klaczem. Klaczem? Tak, klaczem, bo save'a chyba nie da się zrobić. Nie. Ej, czy udałoby mi się zrobić najtrudniejszego trika w, na całym block dashu? Nie wiem, czy to jest najtrudniejszy trik, ale dla mnie to jest y, trudny trik, bo kiedyś go próbowałem z trigger figurem, ale mi się nie udało go zrobić, bo dla mnie to jest najtrudniejszy tri-, tri-, trik w całej grze. To fajnie, taki przeniknąłem przez ścianę i umarłem. Okej, ale przynajmniej triczek... No co jest z tymi znajomymi? Ja nie wiem, co tu się dzieje. Mam jakieś totalne yy, lagi. Dobra, Dead Threat, yy, musisz się popisać. Musisz to zrobić. W tej rundzie po prostu muszę zrobić dwadzieścia save'ów pod rząd. Nie mam dwadzieścia, nie, ale proszę, żebym zrobił pięć save'ów. Albo pięć klaczy, albo nie wiem.
Dobra, przeniknąłem. Dobra, sta- nie staję na bloku. Dobra. Robię klacza. No co? Ej, ja myślałem, że klacz jest łatwiejszy. Już save'a umiem lepiej. Ja myślałem, że klacz jest bardzo łatwy, a jednak nie. I widzowie, jeszcze w dzisiaj, teraz, jak wstawię ten odcinek, to jeszcze potem gdzieś, czekajcie. Gdzieś o piętnastej, jakoś szesnastej będzie yy, odcinek z Five Nights at Freddy's Security Breach, więc czekajcie na, na odcinek z FNAFa. Nie wiem, ja jestem jakiś słaby dzisiaj. Nie umiem grać. Kurde. Już trzy boty umierają. Ui. Ej, ej, ej. Wow. Ho. Dobra. Przeżyłem. Co te boty robią? One są szalone? Wow! Prawie! Co to było? Ja nie wiedziałem, że ja tak umiem. Co? Ja powinienem wygrać. Koniec meczu. Szkoda, że nie mam skina kapibary. Kapibara. Dobra, czy coś tu yy, nam... <gasps> Turniej. Yy... Okej. Okay. trzydzieści osiem minut. Utwórz. <gasps> Za pięćdziesiąt. Aha. Muszę się zapisać dopiero.
Dobra, turniej nie będę grał, bo nie wiem, jak się co się robi w turniejach. Co się, jak się co się robi. Bo nigdy nie grałem w yy, turnieje. Ani razu nic. Nic a nic. Bo nie, nie w, przez yy, nie przez od całego mojego grania w Stumble Guys nie grałem ani jednego turnieju, tak mi się wydaje. Nie wiem, nigdy, zawsze miałem coś takiego, że dobra, gram normalne rundy. I tak nadal. Okej. Okej. Dobra, blokuję boty. Co ja robię? Boty szybciej! Wow. I block dash bez trików! O kurde. Ej, dużo botów przetrwało nawet. Bot wpadł w lasery, nie wierzę. Ej, dobre są te boty nawet. Block dash bez trików! Oho. Nie. Dobra, mam sam na sam z botem. Chodź tu. Bocie! Bocie! Nie, no co te boty robią? One są jakieś nie do tego. One nigdy nie wygrają ym, dwóch minut. Czasem jak tam yy, nie było wybierania map, to yy, jeszcze kiedyś tam jak grałem z y, Tygryfigurem, to wtedy dopiero yy, czasem jak albo on nie wygrywał, albo ja nie wygrywałem, to bot wtedy wygrywał, ale tak ogólnie jak gram sobie, to nigdy nie wygrywa żaden bot, bo ciągle gram Block Dasha i żadna inna mapa, Block Dash górą. Ciągle Block Dash. W ogóle Block Dash jest najlepszą mapą według mnie, bo tutaj jest dużo trików, które można zrobić. I Block Dash jest bardzo ciekawy.
Wow, co ten bot zrobił? Papa bocie. Dobra. Pff, co ja zrobiłem? Ja nawet nie wiedziałem, że tak umiem. Po prostu giga nowy trik. Powtórzę jeszcze raz tego trika sobie. Muszę się go nauczyć po prostu. Nie, ja nie wierzę, nigdy tak nie zrobiłem. Nigdy nie zrobiłem tak, że robię klacza i sobie wchodzę w Voida. Kurde, wielki trik, po prostu najtrudniejszy w całym blockdashu, nie ma trudniejszego. Dobra. Wow, widzowie, zobaczcie, blockdash. O nie, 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 ja nie wypadam, nie mam zamiaru wypaść. Ja jestem giga tryhardem. Papa bocie. No, co ten... Pa bocie. Dopiero trzy boty umarły? Dobra, dzień dobry, save. Następny save i proszę. Ej, no nie, to jest jakaś klątwa save'ów. Ja nie umiem już y, robić save'ów, w sensie umiem robić save'y, ale ja ani razu przez, y, jak dokąd, odkąd się nauczyłem save'a, zawsze robię dwa save'y pod rząd, a trzech save'ów pod rząd ani razu nie zrobiłem. To jest jakieś dziwne, ale w tym momencie zakończymy ten odcinek, więc trzymajcie się, siemano i siema, puu!